Ty, siwy.
No.
Jak ludzie walczyli z dinozaurami?
No właśnie, to jest beka. Normalnie, nie wiem jak, uciekali chyba od nich po prostu, nie? Z, z tym, w, w tych, w jaskiniach. Nie mogę odebrać to pod wodą. I L P M? A, mogę. A.
A?
Dobra, dobra. Jedź, to chcę przetestować. Czekaj. I, i, i. <laughs> Zajebiste! Jadę, Heidi, do ciebie, uratować moją panią. Hał!
O mój... <laughs> A jak stanął.
Nic nie dotykajmy, bo to może być chain reaction.
Tak, zaloguj się do bazy bezpieczeństwa nuklearnego.
O k***a.
Ej, pomieszczenie, we ściany stykujcie.
Manewr karbonarski. Ja p*** to jednak potrafię jeździć.
O, jest.
Angela Z W. Muszę iść na k***, żeby być lepszym chłopakiem. Ale ci to powiedziałem, więc się p***. Ja się poddaję. <laughs> Nara k***. O, za mnie! Za mnie!
No.
Gdzie jesteście?
Ja na szybko się dalej. Siwy, ty żyjesz?
Gratuluję! Mamy...
Ej, zobaczcie na Twittera, na zdjęcie Franklina Kapa.
Ja p***, co to jest?
No to jest brat Carbo, nie? Też zawsze, pewnie plecak jeszcze z tyłu jest.
Na apokalipsę Bogu.
Ej, czat, czy wy rozumiecie, co się wydarzyło z serwerem? Serwer ma p*** renesans i teraz wiecie dlaczego? Został ogłoszony... O kurwa. Został ogłoszony wipe, więc każdy N P C serwerowy nie gra, bo nie ma po co grindować swoich wirtualnych pikselowych pieniążków. I zostali ludzie, którzy actually chcą robić jakieś wątki i się bawić, więc actually jest kurwa renesans serwera. To jest po... Dorian Lych, widzowie. Dorian Lych. Dorian Lych, widzowie. Łączący się na serwer, że rozpocząć wakacje, po czym w drugim klipie jest wódka. Długo ta przygoda nie potrwa.
Bo nie będzie dalszej przymowy.
Tak, w policzek myślę, można.
O mój Boże!
Mm.
O mój Boże!
Nie pijemy wódki. Nie pijemy wódki.
Davidzie, proszę, kontynuuj.
Kontynuuj, tak.
Nie będzie po prostu
Każda osoba, która wejdzie na serwer, będzie musiała z wami porozmawiać.
Tak, tak,
i tyle.
dokładnie. Taki, taki jest cel, żebyśmy poznali też wizję tych i no.
no No to jeżeli tak będzie, to jest to zajebiste akurat, bo...
Dzisiaj uwagi.
Wiadomo.
Przepraszam, przepraszam.
Czy to jest gwizdanie?
Przepraszam, przepraszam.
Ona gwizdże, no co ty zrobił?
Mek, co ty zrobiłeś?
Trzy i pół minuty na coś takiego! Trzy i pół... Je debil je... No.
Zapomniałem, co to było!
Ja p...
Dał.
Chłop strołował bardziej niż Mitrix i Exi łącznie razem. Trzeba było ryknąć. Przepraszam sąsiedzi, spokojnie, nikt nie jest zarzynany. Daj mi to k***. Pierwsze, co muszę zrobić? To? Dobra, idę z Angelą. Jezu, ale jest gruba.
Na sto procent
I on jest killerem.
uwaga, Uwaga, uwaga.
Shieldowałem killera.
tego, Słuchaj tego. Ty poszłaś na dół, jak te ciało jedno Ewrona leżało. Ja poszedłem na kamery. Na kamerach była ruda. Cofnęłaś.
Ja będę być.
Tak! Idź pod bomby i machaj! Ktoś do ciebie przyjdzie po lód? A my od... No, salut, żołnierzu.
Wszystko robię za ciebie. O, więcej tych bomb tutaj.
No.
Chodźcie, bo będziemy spadać.
dwadzieścia pięć, już cztery minuty.
Z góry.
Are you dumb?
Dobra.
No, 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 no. No widzisz, no o tym mówię.
Wytrzymujesz, masakra.
Lewo, prawo myli, godzinę myli. Thorek ostro o Ewronie. No to ku... mamy.
Thanks. I'm glad you came along.
O,
A was widzowie kochać trzy.
Oj, ser. Oj, ser.
Wow. Kto by się spodziewał, widzowie? Niby przyjaciel.
Thanks.
O k***a!
Came along.
Na ich wydobycie w takim razie? Ta operacja dalej trwa?
Ty jesterze p***ny! Ty ty
Mitrix jest jesterem.
Pamiętajmy, to jest początek, początek wielkiej drogi. O, co się... What?
Jeszcze się możesz przedstawić.
Witam, jestem. I, a! Jak?
Sven!
Jezus Maria! Dalej lecą. Musiałby się teraz wydarzyć cud.
Ale tak z botem.
Nie wierzę! A i poproś o cud i cud się wydarzył. K***a. Dragon Lorka w ostatniej. Ja p... Czy to jest scripted? Halo? Jesteśmy na żywo? Wszystko okej? Co chłop tu robił, ty? Jak on się tu dostał w ogóle? Fake G P S-a nie mógł chyba wysłać, nie? A może mógł? A co jak ja tracę teraz paliwo? Światła. Resp na paleto. No way. Dziękuję, potrzebowałem zdjęcie klauna do gazety. Proszę pana, widzę po, to, widzę po panu, jakby pan miał smykałkę do tego.
Do czego?
Do, do kradzieży, oszustw, wyłudzeń.
Do na siano? Bo co, bo jestem Czarny? Tak, co chciałeś powiedzieć? No powiedz, co chciałeś powiedzieć?
Mm, tak.
No dobra, Nie, nie musisz odpowiadać. Aha, no dobra, no jestem.
E, to mam tu czekać, czy dlaczego nie? Aha, okej. Stój!
O kur... Chwila, nie. Aaaa! No to kur... widzimy, bodycam zgrywany dwudziesta druga zero cztery. Spokojnie. I za co to było, kur... Za co to było? Za co to było? Ła, wszyscy widzieli? Panie Snitch, zaraz to... Za ja... Nie, wykonanie... Eh. Eh. Song request. Na zawsze i na wieczność.
Ja się serio musiałem namęczyć, bo tragedia, nie? Kas.
O!
Ja p...
Żyjesz?
A w mikserze co robisz?
Wie, miksujesz, nie?
Jasne. Nie wiedziałem, że pijesz. Myślałem, że jesteś niepijący.
Piję, piję, by zapomnieć, wiesz? Dobrze, chodźmy.
Okej. Ej, stary, a co ty tutaj masz? A ma... Co ty kur... też za p***ne rzeczy?
O, no wiesz co? Zbieram sobie... To jest taka customowa kama. Są tam... Daj jeszcze dychę.
A, nie, nie, Nie!
Bez pytania mój dach zajmie! Wiesz co to znaczy?
Pytania?
To jest wynajmowane jest właścicielstwo, k***a, są dokumenty na to! Co ty sobie domu, k***a, nie masz, nie masz domu, domu nie masz, domu nie masz własnego, k***a.
Mogę Mam, oj,
Patrz na to p*** miasto, mało dachów, mało dachów, pytam się, czy mało dachów jest w mieście. Mało jest dachów, halo!
dziesięć tysięcy, no!
Ja p***. trzy osiem dwa pięć zero pięć zero, dobra.